Można udać się na wielkie wyjście w bieliźnie albo bez. Tą drugą opcję wybrała Bianca Censori, żona Kanye Westa. No i świadkiem tego za pomocą oczywiście mediów elektronicznych, bo nie był tam osobiście, był Jacek Cygan i opowie nam o tym, co poczuł.
Ale to chyba w drugim, w drugiej części naszego spotkania o goliźnie będziemy rozmawiać.
No ale to powiedz, jak ty odebrałeś tę Biankę Censori? Tak potem sobie do tego wrócimy, ale czy to ci się podobało, czy nie?
Opowiedz bez cenzorii, jak ją odebrałeś.
<laughs> Bez cenzory powiem. Tak, no to był typowy jednak taki e, popis i skok, krzyk o atencję, ale faktycznie do tego wrócimy w drugim showbizie.
Będziemy rozmawiać o innych też zawodowych atencjuszach, więc może i nasze nazwiska się pojawią, ale teraz nasz polski rynek, nie tylko modowy, ale też sportowy.
Tak.
Jerzy Janowicz, nasz słynny tenisista, ma nowe wyzwanie w życiu. Małą piłeczkę.
Tak, mam nowe wyzwanie. Ja tak się czuję dzisiaj jak taki, wiecie, bocian, który przynosi dobre nowiny, ale bardzo lubię tą część swojej pracy. E, tak, Jerzy Janowicz przywitał na świecie swoje drugie dziecko. Pochwalił się to na swoich mediach społecznościowych.
Jaki turbanik, zobacz, uroczy.
O, ale piękne zdjęcie.
Tak, no to jest prze, przeurocze zdjęcie.
Urocze.
Jak ja to zobaczyłem, miałem takie, no, niesamowite. Jakby bardzo lubię takimi też newsami zaczynać ten nasz showbizowy dzień. To nie jest pierwsze dziecko Janowicza i Marty Domachowskiej, ponieważ oni w dziewiętnastym roku w Nowy Rok centralnie przywitali swoje pierwsze dziecko, to był synek Filip. Teraz Filip już ma siostrzyczkę, ponieważ to jest córka i ma na imię Basia. Także można powiedzieć, że ma już swojego sparring partnera do wszystkich tych meczów tenisa, które przed nimi, czy z rodzicami, czy we dwójkę. No nam zostało co? Tak naprawdę trzymać kciuki, gratulować i po prostu cieszyć się.
I gratulacje złożyć. Przy okazji złożymy gratulacje naszemu Michałowi, kierownikowi produkcji, który wczoraj został tatą. Ma wspaniałego syna, Miszka. Więcej chłopaków na świecie, bardzo się cieszymy.
Tak, jeszcze więcej.
Brawo, brawo.
A e, dziewczyny to co? Jennifer Lopez na przykład, co o niej słychać?
No wziąłeś taką solidną dziewczynę tutaj na tapet. Jennifer Lopez e, też takim zaczniemy dobrym, e, dobrym komentarzem, ponieważ ona ma duże szanse, by jednak odbić się od dna i wrócić na szczyt. Bo dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zdecydowanie nie, nie należał do jej najlepszych lat w karierze.
Mówisz o rozwodzie?
Pod żadnym kątem, bo tak naprawdę ona uznała...
O, tu jest też trochę na, na gość przezroczystości.
Golizny.
Tak, J-Lo faktycznie też się bawiła zawsze takimi transparentnymi materiałami, e, ale uznała...
Bawił się też nimi Ben Affleck, ale już się nie bawi.
W...
No, e, opowiadaj dalej.
<laughs> Marcin, w dwudziestym czwartym roku uznała, że zrobi swój opus magnum i wyda takie bardzo łączone dzieło, czyli swój album, film, który będzie ten album promował i trasę koncertową. No jak się okazało, nic z tego nie odniosło sukcesu. Album w swoim pierwszym tygodniu sprzedał się w osiemnastu tysiącach kopii, co dla porównania na przykład taka Beyoncé swój ostatni album sprzedała w pierwszym tygodniu z ilością pół miliona kopii.
Mhm.
Więc osiemnaście tysięcy, a pół miliona, gigantyczny rozstrzał.
Ajajaj.
Kto jeszcze dzisiaj kupuje albumy? To jest ciekawe, nie?
No właśnie.
Wszyscy dzisiaj słuchają muzyki ze streamingu.
No jednak się okazuje, że dużo ludzi. Tak, że jednak streaming wszystkiego tutaj nie, nie zabrał. Trasa się nie wyprzedała, była zmuszona odwołać koncerty. Film spotkał się z tragicznymi recenzjami, wziął rozwód z Ben, z Benem Affleckiem, ponieważ nie był gotowy na jej publiczne życie. No naprawdę pasmo tragiczne, ale teraz mamy festiwal filmowy w Stanach, Sundance, gdzie J-Lo ma swoją nową rolę w adaptacji musicalu broadwayowskiego Kiss of a Spider-Woman, gdzie w tą właśnie kobietę pająk femme fatale się wciela. No i recenzenci powiedzieli, że czegoś takiego to nie wiedzieli od czasów Seleny, Ponieważ ona tym razem już nie jak w Selenie udaje, że śpiewa, tylko faktycznie wykonuje numery wokalne, gra i podobno to jest rola, która została stworzona i urodzona i powiedzieli, że to może być najlepsze, co ją spotkało w karierze.
Dlatego ma sukienkę z sieci. Po prostu.
Tak, to już tak przygotowywała się trochę do tej roli, tak.
Wszystko już jest zaplanowane.
Kroczek po kroczku.
Teraz Cezary Pazura i jego opinia o aktorach bez wykształcenia aktorskiego.
Tak, właśnie w tym temacie aktorskim zostajemy, bo Czarek Pazura powiedział bardzo ciekawe zdanie. Zapytali go ostatnio, czy aktor bez dyplomu, bez szkoły aktorskiej to dalej jest aktor, czy może grać i czy jest taki sam poziom? Ja to pytanie mogę odbić do was. Czy waszym zdaniem dziennikarze bez studiów dziennikarskich dalej mogą robić dziennikarską robotę?
W moim zdaniem wręcz przeciwnie, dziennikarze powinni nie mieć studiów dziennikarskich, tylko jakieś inne wykształcenie kierunkowe i wiedzę, która może im się przydać.
Kierunkowe.
Czyli teraz obraziłaś wszystkich naszych kolegów i koleżanki, którzy mają wykształcenie.
Bardzo przepraszam, ale takie mam prawo do swojego zdania? To jest jeszcze demokracja, czy już nie?
Eee, jeśli zdanie jest mądre, to tak.
Showbiz musi być kontrowersyjny.
<laughs> Natomiast myślę, że, że poniekąd wszyscy mają tutaj rację, no bo w zawodzie aktora z pewnością i dziennikarza wykształcenie pomaga, ale jeżeli ktoś ma talent, jeżeli ktoś ma charyzmę, jeżeli ktoś potrafi zagrać długopis, trupa i drzewo naraz, no to nie ma co wymagać od niego papierka z uczelni.
Tak. Dokładnie.
Mamy bardzo znanych, wyśmienitych aktorów, którzy na przykład robili potem egzamin eksternistyczny z dużym opóźnieniem po dwudziestu latach i świetnie
Tak. Dokładnie.
Na przykład Johnny Depp, który jest na zdjęciu.
sobie w zawodzie radzą.
Na przykład Johnny Depp, czy tutaj Olaf Lubaszenko, czy właśnie Daniel Olbrychski mają bardzo podobne historie, bo jeden i drugi z nich przez dobrą dekadę już tworzył sylwetki aktorskie w, fi- w polskich filmach, serialach i dopiero po
A taki smutny trochę.
Tom Cruise też.
dziesięciu latach zrobili ten dyplom. Tom Cruise jest bardzo ciekawym przypadkiem, ponieważ o nim w internecie są różne informacje. Wiemy, że dyplomu nie ma na sto procent, ale niektórzy mówią, że jakieś, jakieś zajęcia uczęszczał, niektórzy, że nie. On sam potwierdził w jednym z wywiadów, że no nie ma szkoły aktorskiej.
Że był w Collegium Humanum.
<laughs> Collegium Humanum tam coś tam
<laughs> I dostał.
Był, ale nie studiował.
zaocznie machnął sobie. Tak. E, Taka sama historia z Johnny Deppem, który w ogóle miał problem z edukacją i on potem w jakichś zespołach garażowych grał i gdyby nie Nicolas Cage, to on do aktorstwa by nigdy nie trafił.
Wypalił, ale się nie zaciągał.
Więc
Od, odwołajmy się jeszcze do Daniela Olbrychskiego, bo tu jest śmieszna historia. Nie dość, że Daniel już będąc znanym aktorem zdawał tak. egzamin eksternistyczny, to jeszcze w bardzo późnym, powiedziałbym dojrzałym wieku napisał pracę magisterską, żeby dopełnić
<laughs>
Ale ma wykształcenie.
tych wszystkich. Ale wykształcenie ma.
ma. Do, dopiął swojego, ma to wykształcenie, także udało się. E, też bardzo ciekawym przypadkiem jest Natalie Portman, która też wykształcenia aktorskiego nigdy nie osiągnęła, ale za to zrobiła psychologię e, na uniwersytecie.
Słuchajcie, w karierze brak wykształcenia nie przeszkadza. Szymon Hołownia, nasz serdeczny kolega, też przecież nie ma wykształcenia wyższego. Sorry, Szymek, no muszę o tym powiedzieć, a przecież świetnie sprawuje rolę marszałka.
A jest marszałkiem.
Tak. No więc jak widać, papier to nie wszystko.
A ty masz wykształcenie?
Ja mam.
A jakie masz?
A właśnie.
A, amerykanistyczne.
Uuu, to powiedz coś po amerykańsku.
Au.
No słuchaj, hello.
Uuu, nice, jak Lionel Richie. Aż mi ciarki poszły wszędzie.
Dobra, z tej Ameryki teraz zawędrujemy trochę, e, trochę w klimaty lekko brytyjskie i takich naszych royalsów albo obok royalsów, bo Meghan Markle to kolejna osoba, która dobrej sławy nie zbiera ostatnimi e, miesiącami czy latami.
Hmm.
Ojej, program chyba też nie, prawda?
Potem żaden z jej programów czy tam tworów, które zrobiła, też, też nie ma sukcesów.
Tworów.
Pojawiło się ogromne expose, które komentowało to, jak bardzo te ich dokonania nie przynoszą jakichś społecznych wartości. Ale muszę się zatrzymać i powiedzieć, Że ostatnio coś, co może i jest delikatnym ruchem pod publiczkę, jednak jest bardzo miłym i ciepłym gestem, ponieważ jak Meghan Markle i Harry pojechali do Kalifornii podczas tych pożarów, żeby pomagać, e, e, ratować, to pracowali z wolontariuszami, część ludzi poszkodowanych wzięli do własnego domu, to ostatnio Meghan Markle pochwaliła się jedną historią na swoim Instagramie o tym, jak w jednym ze spalonych doszczętnie domów była dziewczyna, która jeszcze biegała e, po tym domu e, i łudziła się, że gdzieś w tych popiołach znajdzie rzecz, na której najbardziej w życiu zależało, czyli koszulkę, którą miała po koncercie Billie Eilish. Oczywiście nie było już opcji, że tam w tym domu cokolwiek zostanie.
Mm.
No
Aż to nagle pojawiła się Billie Eilish i powiedziała, mam koszulkę.
Mam dla ciebie koszulkę.
tak, ale jak się pojawiła? Bo to właśnie do Billie Eilish tak dotrzeć łatwo wcale nie jest, wiesz. Więc Meghan Markle nagrała głosówkę, którą puściła w świat i poprosiła, że ktokolwiek jakiś ma do niej dostęp, to niech tą głosówkę wyśle. I się okazało, że Adam Levine, czyli wokalista zespołu Maroon five, e, dostał tą głosówkę, wysłał ją dalej. No i Billie, jak usłyszała tej historii, to wysłała dziewczynie nie jedną koszulkę, a chyba z osiem, płyty, wszystko podpisane, więc w tej ogromnej tragedii taki fajny promyczek nadziei i słońca, że jednak
Piękny gest.
To ja jeszcze powiem na koniec króciutką historię, której świadkiem byłem teraz jeżdżąc po Stanach i nagrywając kolejny sezon Niezwykłych Stanów Prokopa.
gwiazdy coś robią.
Byłem w księgarni w miejscowości Bangor, gdzie wychował się Stephen King. W tej miejscowości jest księgarnia, w której, w której właściciel zbiera tylko i wyłącznie książki Stephena Kinga, jest absolutnym jego fanem. No i kiedyś piwnica z bardzo cennymi artefaktami po Stephenie Kingu, między innymi pierwszymi wydaniami jego książek, jakimiś rękopisami, została zalana. Malutkie miasteczko, człowiek, którego nikt nie zna, mówi o tym księgarzu, nagle dostaje telefon. Hello, tu Stephen King, słyszałem, że zdarzyło się coś strasznego, przyjeżdżam z odsieczą, udało się odbudować tę księgarnię, udało się te wszystkie manuskrypty odzyskać i do tego jeszcze pan otrzymał od Stephena Kinga zupełnie nowe dary, więc
O, piękne.
Niesamowite.
Dlaczego Marcin mówi o Kingu? Bo będzie to temat jednego z twoich odcinków, kiedy Stany Prokopa.
drugiego marca o jedenastej trzydzieści
W moje urodziny! Yeah!
No to tylko oglądać.
specjalnie z tej okazji.
Prezent. Dziękujemy, Jacku, do zobaczenia. Jeszcze
Dzięki, kochani.
Dzięki.
będziemy rozmawiać o nagości między innymi.